Dzień dobry wszystkim, cieszymy się, że znowu z Wami jesteśmy.
Witajcie. Dzisiaj ponownie chcielibyśmy porozmawiać o modlitwie, o tym, jak się modlić.
Tak, i kolejny raz sięgamy do listu Jakuba, pierwszy rozdział, piąty, szósty werset. Jeśli komuś z Was brak mądrości, niech prosi o nią Boga, który obdarza wszystkich szczodrze i bez wypominania, i mądrość będzie mu dana. Niech jednak prosi z wiarą, porzuci wątpliwości.
Zobacz, Jakub podkreśla, że Bóg chce, abyśmy o nią prosili, żebyśmy to czynili z pełną wiarą, bez powątpiewania i wtedy nam ją daje.
Mhm. Tak. Mm. Tylko pytanie, czy ta mądrość tutaj to jest ta taka nasza codzienna, przez nas rozumiana mądrość, czyli mieszanka wiedzy, doświadczenia i refleksji, czy, czy coś jednak innego tutaj?
Myślę, że tu chodzi o to, żebyśmy mogli się podłączyć do tego Bożego sposobu myślenia, Bożej mądrości, żebyśmy mogli wejść w Jego wolę i żeby ją wykorzystywać w codziennych sytuacjach.
W jego sposób myślenia.
Jego sposób myślenia, tak.
Mm. Tak, i o taką mądrość należałoby się modlić. Chociażby przed tym, jak zaczynamy czytać Pismo Święte, nie?
Myślę, że to jest taki klucz. Proszenie o mądrość przed takim spotkaniem będzie powodowało, że Bóg pozwala nam otworzyć nasze umysły, nasze serca, żebyśmy lepiej zrozumieli tą treść.
Mm.
Zobacz, to jest taki Jego wolę.
Jego, czyli jego wolę.
To jest rodzaj takiego daru, że możemy korzystać na spotkaniach z takiej naszej wspólnej już mądrości, którą mamy od Boga.
Mm. Mhm. Tak. A jak to wygląda u Was? Czy Wy modlicie się o taką mądrość, czy raczej dajecie Bogu jakieś Wasze gotowe rozwiązania, jakieś Wasze sposoby na, na problem? No bo weźmy taki przykład. Jedziesz autem, psuje Ci się auto, stajesz na poboczu, no i odruchowo pierwsze co, no wkurzasz się, że zepsute, musisz jechać dalej, to modlisz się, jeżeli już się modlisz, to się modlisz, żeby ono zadziałało, żebyś mógł jechać dalej, nie?
A jak pomodlisz się o mądrość, może się okazać, że ta sytuacja nie jest przypadkowa, że ochroniło cię to przed jakimś udziałem w karambolu, albo inna sytuacja, spotykasz jakąś osobę i okazuje się, że nagle do rozwiązania jakichś problemów jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie tutaj.
Czyli okazuje się, że, ta, że może tak miało być akurat teraz, nie? I to też widzimy w, często w dziejach apostolskich, jak czytamy właśnie Pismo Święte, że Bóg no, ma wszystko pod kontrolą, nie?
Tylko trzeba się zdać na Jego wolę.
No właśnie. I o taką mądrość warto się modlić. I wypadałoby też o takie zrozumienie prosić w każ- każdego dnia, w każdej sytuacji, czy też w relacjach w domu, w pracy, w małżeńskich, rodzicielskich, prawda?
Bo w każdej sytuacji wiemy, że Bóg ma największą mądrość. Może nam pomóc poradzić sobie w tej sytuacji.
No. No właśnie, jego mądrość jest tą właściwą, czyli yy, modląc się o, o, o tą mądrość, zyskujemy na czasie, oszczędzamy nerwy, no i też yy, niepotrzebne jakieś próby zrozumienia, jakieś próby rozwiązania, które mogą się okazać no, nieskuteczne, złe.
Zobacz, jakie to jest zmiana nastawienia swojego serca i umysłu.
Mm.
Korzystajmy z tej Bożej mądrości.
Tak, i wtedy stajemy w postawie y, pokornego serca i szukamy prawdy Bożej. Nie?
Trzeźwiąca filiżanka?
No, zdecydowanie. To co, może spróbuj w tym tygodniu zaplanować taką modlitwę o mądrość yy, i, i, i zamiast dawać Bogu.
W jakiejś, w jakiejś codziennej sytuacji. Każdy ma jakieś trudności.
Tak, tak jest.
Spróbujmy tam skupić się na tym, żeby pomodlić się, poprosić Boga.
Szukać Jego rozwiązania.
I pamiętajcie, zróbcie to z wiarą.
Tak.
Nie powątpiewajcie.
Mm, dokładnie.
Że Bóg da odpowiedź.
Tak jest. To co? Dzięki za dzisiaj. Zapraszamy na kolejne, kolejny odcinek, pewnie dalej o, o tym, jak się modlić, bo to temat jeszcze <laughs> niewyczerpany. Chociaż widzimy, że to się łączy wszystko.
Tak jest.
Nie?
Tak, choćby te żądze, o których rozmawialiśmy ostatnio.
W poprzednim odcinku, tak.
Tak?
Ta wola Boża dalej się tu przewija. To co? Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Cześć.
Uff, poszło.
No i po...
<laughs> Wiesz co, ale tak się właśnie zastanawiam, kurczę, fajnie jakby, wiesz, ktoś nowy się zainteresował tymi na żywo spotkaniami, bo zobacz, Paweł jak wtedy przyszedł, nie?
Hmm?
Powiedział, słuchaj, tak przyszedłem raz, żebyś mi już dał spokój, nie? A teraz,
No, zrobiło to na mnie wrażenie. On teraz przecież ma jedną z większych frekwencji na tych spotkaniach.
no właśnie, chodzi, wiesz, teraz regularnie zobaczył w tym wartość, no bo w Bożej mądrości jest wartość, nie?
I się przekonał.
I się przekonał.